Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Krystian z tej strony, witam Cię na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj polecimy sobie z kilkoma tematami, a zacznijmy sobie konkretnie od airdropa sieci P I, tak, Toke-, tokena P I, um, airdropa od projektu P I Network, Pi Network, ok? Um, co tu się wydarzyło? Generalnie Pi Network, aplikacja, projekt został uruchomiony w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tak więc blisko sześć lat projekt w tym momencie ma i ostatnio właśnie jakby ukazał się airdrop. Była opcja, jest opcja wypłacenia tych środków, jeżeli dobrze to rozumiem, bo ja osobiście nie miałem tutaj swoich aktywności, więc ja tutaj nie zyskałem nic. Ale to, co się tu wydarzyło, to naprawdę jest ciekawe, więc warto to troszeczkę omówić, bo Pi Network, ludzie mówili, że to jest scam, wiele było różnych, przeróżnych, ludzie to gdzieś tam, a już po prostu z tego rezygnowali całkowicie, nie wracali do tego i tak dalej, i tak dalej. A po pięciu czy nawet po sześciu latach Pi Network daje opcję wypłaty, kto działał, mógł sobie to wypłacić, sprzedać. A w tym momencie Pi Network jest to dolar sześćdziesiąt osiem centów. Um, jakie kwoty tutaj były? To naprawdę było zróżnicowane, bo niektórzy mieli po tysiąc pięćset tych tokenów, po dwa tysiące. Nawet widziałem osoby, znam osoby, które miały dwadzieścia tysięcy tokenów, czyli około trzydzieści trzy tysiące dolarów. E, mówię, zależy kto ile miał, kto ile działał tutaj, e, jak się angażował, prawda? Więc e, kwoty były różne, ale kilkadziesiąt tysięcy dolarów nawet można było tutaj z tego Pi Networku zgarnąć. No i teraz pytanie, no wiecie, e, na pewno nasuwa się pytanie, no dobra, no ale po sześciu latach, będę sześć lat działał, żeby dostać tam ileś tam, wiecie co, no tutaj oczywiście ludzie nie działali tu sześć lat, byli tacy, co działali rok, dwa, coś sobie klikali, może są osoby oczywiście, które działały i sześć lat, prawda, gdzieś tam sobie coś robiły, uruchomiły sobie i nawet o tym zapomnieli, a już coś mieli tokenów i tak dalej. No i teraz miłe zaskoczenie. Wiecie, no w airdropach to jest jedna ważna zasada, że tutaj działamy um, i tutaj, tutaj działa odroczona gratyfikacja bardzo często, tak? To, to nie jest tak, że ty zaczynasz dzisiaj działać i jest ustalone, że na przykład do trzech miesięcy będzie airdrop albo coś takiego. Nie, tutaj możesz działać na ekosystemie rok czasu albo dwa lata czasu, albo jak tutaj Pi, Pi Network pokazał sześć lat, możesz coś robić na, na ekosystemie, zaznaczyć swoją obecność i Dopiero wtedy będziesz miał airdrop. Tak jak było z Arbitrum na, na przykład. Z Arbitrum chyba ponad rok minął, od, odkąd dostaliśmy airdropa. Jeżeli chodzi o inne projekty, takie Z K Sync też ponad rok, nawet dwa lata chyba, bo tam jeszcze był testnet wcześniej i tak dalej. I, i było takich projektów, które było kilka miesięcy i był airdrop i tak dalej. Czasem były takie, które zaska-, zaskakiwały, były całkowicie niespodziewane, też były airdropy. Tak więc wszystko tak naprawdę, kochani, zależy, prawda? Tak więc weźcie to pod uwagę, robiąc teraz projekty pod airdropa, które robicie, tak? No robimy teraz na pewno Monad, robimy Abstract, tak? Um, Towns, uh, robimy różne projekty tak naprawdę w tym momencie pod airdropa. E, robimy ich coraz więcej, co oczywiście na moim kanale YouTube, na grupie Towns, na naszej grupie Towns, czy też na, na Telegramie co jakiś czas publikuję materiały o nowych projektach. Jeżeli chodzi o sam Pi Network, tu jest taka instrukcja, znalazłem, to jest O K X forum, um, jak odebrać zrzut Pi Network, bo być może ktoś ma, nie wie jak odebrać. Tak więc na, najważniejsze to jest, no, trzeba mieć weryfikację K Y C zrobioną na Pi Network, ok. Um, trzeba tam, no wiadomo, to jest regularnie wydobywaj Pi, czyli logując się każdego dnia do aplikacji, um, przyciskając mine, codziennie wydobywając, um, angażując się w sieć. Um, tutaj można oczywiście jakiś tam zaufany krąg, bezpieczeństwo, tylko zwiększa, czyli bezpieczeństwo, bądź na bieżąco, śledź e, oficjalne ogłoszenia. Um, no zrzut oczywiście e, już tam ludzie sobie keszowali i tak dalej. Um, można oczywiście cały czas też wziąć udział w tym, bo cały czas tak naprawdę można tutaj y, jakby to kopać, tak? Cały czas to można sobie robić sobie ten mining. Ja tak naprawdę kiedy wczoraj, przedwczoraj sobie uruchomiłem tą aplikację, um, bo ja wcześniej jakby o tym gdzieś tam, może mi gdzieś to przele-, przeleciało, ale totalnie o tym zapomniałem. Tak więc u mnie po prostu to, to jest totalne jakby zero, mam jeden token, nie? Tu mi pokazuje, że mam jeden token. Um, jeżeli ktoś by chciał sobie to wydobywać w tym momencie, oczywiście serdecznie zapraszam. Ja zostawię y, tutaj, kochani, taki mój link, tam jest bodajże kod, taki kod będzie, um, który dam w opisie i po prostu przy, bodajże to było przy rejestracji, czy e, dokładnie już nie pamiętam, e, przy czym to było, ale chyba przy rejestracji się to podawało i wtedy po prostu e, się to, i wtedy miałeś. Zresztą generalnie tam, tam musisz podać ten kod, nie? No, ale ja link zostawiam w opisie, e, Fortuno sześć dziewięć to jest mój link, to będzie w opisie. Dla chętnych zapraszam serdecznie do Pi Network, jeżeli jeszcze ktoś po prostu nie ma, a chce się pobawić i chce sobie coś tam jeszcze pokopać. Trzeba wchodzić codziennie do aplikacji, to jest ważne. E, tutaj musi być zrobiona weryfikacja, jeżeli już przyjdzie do wypłaty um, takowych e, tokenów, tak więc to jest, myślę, że bardzo um, kluczowe. Ja oczywiście wszystkim, którzy działali na Pi Network, który, którzy mieli tokeny, skeszowali i teraz mają naprawdę no, duże środki z tego airdropa, dodatek fajny, myślę, dla każdego, kto zyskał, no to oczywiście serdecznie gratuluję. A tymczasem, kochani, przechodzimy do kolejnych tematów, um, naszych telegramowych też troszeczkę. E, tutaj mamy informację o Iceberg, kto gdzieś tam działał pod airdropa, e, no to tutaj e, no, jest data trzeciego marca, tak, zakończenie pewnych rzeczy. Zobaczymy, czy to będzie już e, również jakby informacja, tutaj prawdopodobnie nie będzie listing, ale informacja, zakończenie może e, zakończenie sezonu pierwszego, listing, data listingu i tak dalej, zobaczymy. Będą nowości, tak, czyli jutro możemy oczekiwać kolejnych nowości, jeżeli chodzi o Iceberg. Jest to telegramowy projekt. Tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o jakikolwiek, praktycznie jakikolwiek telegramowy projekt, no to bym nie liczył, że to będą jakieś tam duże środki. Tym bardziej taki Iceberg czy P A W S, no to tam środki, tam generalnie się mało robiło, więc tam nie liczcie, że będą jakieś duże sumy, ok? Ale jak ktoś tam działał, no to coś tam sobie może, coś tam sobie może po prostu zyskać. Um, kolejny temat to jest P A W S, ale tutaj póki co no nie mamy jakby informacji jeszcze. Być może jutro będzie jakaś tam um, informacja, zobaczymy, albo we wtorek, w tym tygodniu generalnie, tak więc czas pokaże, ale myślę, że już tutaj blisko do listingu, nie? Bo pierwszy kwartał mamy, marzec, tak więc e, coraz bliżej e, jakby e, końca kwartału pierwszego, tak więc myślę, że w marcu sypnie. Jestem teraz na moim nowym koncie, na, na takim tymczasowym koncie na, na Xie, bo tamto konto mi jakby um, zablokowali, wstrzymali automatycznie za jakieś tam ala coś tam źle robiłem, ale napisałem już dwie, trzy wiadomości do nich, na razie cisza. Więc tutaj jakby od nowa sobie wszystko obserwuję i tak dalej. Kolejny projekt to jest Bombi, tak? Bombi, który mm, tak naprawdę też marzec będzie airdrop. Czekamy na konkretną jakby datę. I tutaj e, wiemy już to, że um, siedem dni zostało, siedem dni? Przepraszam, no sześć dni zostało do zakończenia e, tutaj tej, tej akcji Bonanza, Bombi Bonanza, ok. Tak więc, czekajcie, tak? Tak, sześć dni zostało, no, tej Bonanzy. Tak więc w tym momencie, kochani, jakby jesteśmy na etapie, gdzie myślę, że po zakończeniu tej Bonanzy, po zakończeniu tej Bonanzy będziemy mogli oczekiwać um, informacji odnośnie y, T G E, kiedy będzie listing, nie? Tokena Bombi. Jestem tego ciekawy, tutaj się włożyło kilkaset dolarów w moim przypadku, gdzieś tam troszeczkę się włożyło. No nie są to jakieś to duże pieniądze, no ale jak na telegramowy projekt, to ja tam yy, NotPixela też kilkaset dolarów, tutaj też kilkaset dolarów, NotPixel, no to wiecie, jak to się skończyło, gdzieś tam Można było oczywiście sprzedać z plusem delikatnym na początku, samym początku, no ale później to już tylko dół, teraz to jest totalne dno, chyba sześć centów czy pięć centów bodajże, tak więc bardzo mało. Jeżeli chodzi o Bombi, tutaj zobaczymy, tutaj zobaczymy um, to co można powiedzieć, to na pewno jak ktoś chce mieć zysk pewny, to myślę, że sprzedaż na początku będzie kluczowa. A dlaczego? Yy, oczywiście można mówić, że a może wzrośnie po jakimś czasie, a może coś się wydarzy i tak dalej, i tak dalej. Może tak będzie, może tak będzie, ale to nie jest pewne. Więc yy, wiecie, często jest tak, że na początku jak nie sprzedacie, no to później jest po prostu tylko dół. No niestety tak to wygląda, szczególnie, szczególnie w telegramowych tematach, ale nie tylko w telegramowych tematach, bo tak samo w dużych ekosystemach i tak samo tak to po prostu wygląda. Tak więc to trzeba mieć, brać to pod uwagę. Oczywiście ja cały czas działam też w Katii, tak więc tutaj jakby zbieram tak samo te tokeny cały czas, gdzie tutaj siedemdziesiąt pięć procent idzie do community. Tak więc generalnie rzecz biorąc uważam, że jeszcze Bombi, Katia, gdzieś tam to, co się robi na bieżąco. Tam ostatnio uruchomiłem też ten nowy temat, który Wam, e, który gdzieś tam pokazałem. Czekajcie. A tak, ten Thunder of Midgard. A gdzieś tam sobie wbiłem tego Thundera od, od Thunder of Midgard, ale co z tego będzie, jak to będzie wyglądało, ja nie jestem w stanie tutaj, wiecie, zapewnić, że tu będzie jakiś duży airdrop. Tutaj generalnie się gra pod airdrop, to jest fakt. Czekajcie, bo ten full screen tutaj nie zadziała. Tutaj się gra pod airdrop, to się zgadza, ok? Tutaj też mamy misję, nie misję i tak dalej, i tak dalej. E, potencjalnie gramy tutaj pod airdrop. Oni piszą na swoim Twitterze, że tutaj gramy pod dużego airdropa, ale to wszystko wiecie, no wiecie jak to później wygląda, więc e, kto chce, to sobie można poklikać. Ja też zostawię Wam link w opisie, e, gdzieś tam e, porobić sobie tematy, na bieżąco sobie tutaj coś działać i, i żeby po prostu, no wiecie, ja wiem, że są osoby, które cały czas szukają nowych telegramowych projektów, nie patrzą na to, że tam coś mu dało dziesięć dolarów, czy piętnaście, czy dwadzieścia, tylko po prostu łapią to, co jest, nie? Ja oczywiście to szanuję, ja też jak coś tam widzę takiego, ja nie rezygnuję, nie? Żeby to było jasne, ja, ja nie rezygnuję, nie jestem osobą, która automatycznie będzie rezygnowała z telegramowych projektów, bo jakiś tam projekt mi nie, nie oddał. Ja po prostu na bieżąco, na, na bieżąco po prostu działam, nie? No, tak samo coś się nowego pokazuje, można spróbować, można spróbować i po prostu gdzieś tam sobie coś tam, gdzieś tam sobie coś tam po prostu podziałać, prawda? No, tak więc ten nowy tutaj klikacz, jak ktoś chętny, to śmiało można sobie na spokojnie wbić i coś tutaj po prostu podziałać. Ja sobie coś zacząłem działać.
Na spokojnie. Czekajcie, coś tutaj ostatnio uruchomiłem. Tutaj sobie co? No generalnie sobie tutaj jakby budujemy jakby taką wioskę, tak rozwijamy. Ja sobie tutaj taki klan założyłem, ja mogę ten klan Wam zapodać, jeżeli chcecie. Czekajcie, Archera mogę na godzinę aktywować. Yy, gdzie to ja to założyłem? Gdzie to jest? Tutaj to jakiś założyłem jakiś klan chyba, tak? A tutaj more. A, gildię założyłem, tak? Gildię założyłem, w której nie ma ranking dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt sześć, era Forest, Place one. Tak więc, jak ja tu mogę zaprosić ludzi? More. Hmm. Takie, także tak to wygląda. Gildia się nazywa Immortal. Tak więc tutaj, jak ktoś, jak będziecie szukać gildii, no to Gildia Immortal. Check chat setup, change guild name, join request, send a invite. Aha, okej, tu mogę do danych użytkowników wysłać zaproszenie, rozumiem, dobra. Immortal, ja to może wyślę tam jakoś później na tym. Codziennie odbieramy tutaj też nagrody, daily reward, <clears throat> tak więc sobie można też odbierać, zyskiwać. Generalnie robimy tutaj misję, to jest podstawa. Military, tutaj mamy, czekajcie, co tutaj jest? Aha, tutaj mamy tak Archera, Common Archer X trzynaście, ja mam teraz trzynaście Archerów, bo coś tam ich zrobiłem. Mogę to zupgrade'ować? Nie, bo tu mi potrzeba tego, rozumiem. Nie, możemy tutaj sobie zrobić walki, nie? Czekajcie, gdzie to jest? Military to już patrzyliśmy. Ataków nie ma, defensów na razie nie ma. E, tutaj jest atak, to jest proste, nie? No tutaj sobie tak atakujemy i jak sobie danego tam stworka rozwalimy, tutaj mamy taką energię na dole, nie? No. Jak sobie danego stworka rozwalimy, otrzymujemy jakieś tam zasoby, nie? Czy drewno, kamienie, jakieś tam inne e, cudawianki i po prostu za to możemy jakby upgrade'ować swoje konto. To jest też, to jest też e, po prostu, to jest też na tej zasadzie, nie? No. Kto działa na Abstract, to wie, jak to tutaj wygląda. Yy, oczywiście Monad to już też omówiliśmy dwa poprzednie materiały, ja działam na bieżąco. Abstract jest troszeczkę inaczej, innym tematem, bo tutaj działamy na, już na mainnecie, prawda? Czyli te wszystkie projekty, e, które są tutaj, no to działamy tutaj na, typowo na mainnecie. Wszędzie się już łączymy Abstrachem, wszędzie się łączymy po prostu tematem. I tutaj na tym projekcie, kochani, jest to, że niektóre projekty, niektóre projekty są, no, na niektóre projekty nie wejdziecie, ok? Czyli na przykład tutaj na Duper można sobie coś tam zadziałać, jeżeli macie gwiazdki, a można sobie jakieś tam casualowe czy rankedy działać. A na Roach Racing Club również co dwie godzinki sobie można tutaj działać, nie? Zbierać sobie punkty i tak dalej. W Pingwinki też sobie można działać, ale na przykład no tutaj jest ten Gigaverse też, tutaj też sobie można działać.
Ale na przykład, co my tutaj jeszcze mamy? Czekajcie. Na przykład mamy temat, tutaj mamy market, Myriad Market też sobie można działać. Na przykład jest, jest temat tutaj On-Chain Heroes, nie? No i tutaj w tym On-Chain Heroes, to tutaj, kochani, żeby wejść do tego On-Chain Heroes, żeby w ogóle coś tutaj robić, to tutaj trzeba mieć N F T kupione, nie? No. A to N F T, kochani, z tego On-Chain Heroes, to jest koszt, uwaga, zero przecinek sześć E T H na ten moment, nie? Czyli ja tak myślałem, czy sobie tutaj nie wejść, bo tutaj też sporo na pewno expa by wpadało dodatkowo za to, tygodniowego expa. No ale jeszcze się wstrzymałem, jeszcze tutaj nic nie robiłem. No najtańszy N F T tutaj to jest zero przecinek pięćdziesiąt osiem E T H, czyli to jest tysiąc trzysta dolarów, nie? No, żeby w ogóle zagrać ten projekt, nie? Tak więc to jest naprawdę, to jest naprawdę niemało, nie? Niemało, żeby sobie przetestować. Nie wiem, czy ktoś z Was tutaj sobie y, działa w tym projekcie, czy ktoś ma tego N F T-ka, czy nie. No ja osobiście tego nie mam na razie. Nie wiem, może się coś zmieni jeszcze, może go kupi, zobaczymy. Ale tutaj na Abstract oczywiście cały czas działamy, robimy. Zrobimy też jakiś update do tego. E, tu zbieramy expa, tak? Tu jest ważne, żeby zbierać po prostu expa e, i po prostu gdzieś tam wbijać ten większy level. O, muzyczka się włączyła z Gigaversa. No, tak to się prezentuje u mnie. trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt cztery expa na dziesięć tysięcy. Po dziesięciu tysiącach mamy srebro i lecimy po prostu dalej. Teraz będzie tydzień piąty we wtorek się odpali, nie? Bo tutaj mam sto pięćdziesiąt expa za wbicie rangi odznaki super duper. Kochani, dzięki serdecznie za dzisiaj. Ja Was pozdrawiam serdecznie, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi po prostu materiałami, aby Was nic nie przegapiło, aby nie przegapić nic na moim kanale YouTube, bo cały czas będziemy oczywiście rozwijać tematy airdropów, nowe, świeże projekty i również projekty, które już są, ale zupgrade'owane i tak dalej. Zapraszam Was do naszej grupy na Townsie, do Telegrama, jak i oczywiście do zostawienia komentarzy w opisie tego filmu. Chętnie poczytam Wasze komentarze, odpowiem, jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli działacie na tych projektach, no to oczywiście zachęcam do e, komentowania. Pozdrawiam, hej!